Witam w kolejnym odcinku Twórczość własna The Forest na kanale eLeR Creative. Ten odcinek jest kontynuacją poprzedniego, w którym budowałem mega zjeżdżalnię. Jeśli więc, drogi widzu, nie oglądałeś, to gorąco zachęcam do zrobienia tego. A tymczasem kontynuuję budowę. Zacznę od rozpalenia ogniska. Oszczędzamy drewno, więc kanibale posłużą za podpałkę. Kończę budowę rampy i szybko wchodzę na górę, by stamtąd wznieść kolejną platformę. Stawiając fundamenty, zostawię jedną stronę otwartą, aby wykorzystać puste wnętrze. O, i tak najczęściej ginę. Spadnę, nogę złamię, a kanibale czekające w krzakach zaraz mnie zawloką do jaskini. Szybki przeskok w czasie i kończymy kolejną platformę. Jak wcześniej wspomniałem, wykorzystam puste wnętrze na budowę schodów na górę. Równolegle kończę budowę zjeżdżalni przy wraku samolotu. Jeszcze tylko kijaszki i będzie gotowe. Przewijam czas do przodu i chciałbym pokazać ukończoną platformę pod zjeżdżalnią. Jak widać, wywaliłem część belek fundamentowych, aby móc przejść na drugą stronę. Dalej prowadzą kolejne schody na samą górę. Ok, kontynuuję budowę zjeżdżalni. Cały ten trud był po to, aby teraz móc poprowadzić odpowiedni spadek i kierunek. Wracam z wyprawy po wyspie i biorę się za budowanie.
Zaraz, po co biegam z pojedynczymi kłodami? Po to budowałem te rampy, żeby wybiegać tam z całymi saniami. O, proszę bardzo. Yy, bez komentarza. Trening czyni mistrza. Wrzucam ostatnie kłody. Znowu wygoliłem z drzew okolicę. A tam co łazi? Jakiś kanibal szpieg? O ty dziadu. Biorę się za wycinkę z drugiej strony. Teren jest trochę niekorzystny, bo kłody staczają się w niepożądanym kierunku. O masz, jeszcze saniami we mnie rzucają. Dobra, już ostatnie patyki i kłody wędrują na swoje miejsce i kolejny odcinek autostrady będzie oddany do użytku. Teraz warto było pomyśleć o ochronie fundamentów. W zasadzie to powinienem to zrobić na początku. W każdej chwili mógłby tu przyleść jakiś mutant i wszystko rozdupczyć. Na początek kamienny mur powinien wystarczyć.
Chwila. Czy ja w porę powiedziałem? Banda mutantów idzie w stronę platformy, a ja nie mam jeszcze osłony zakończonej. No pięknie. Muszę ich zaraz odciągnąć i pozabijać, bo mi wszystko rozwalą. Chodźcie tu, dziady, zostawcie moje zjeżdżalnie. Oho, usłyszeli. No to mam przerąbane.
No, udało się. Zrobię teraz większy przeskok w czasie i pokażę efekt końcowy, gdyż dalszego progresu nie udało mi się nagrać. A więc w drogę. Zium! Efekt końcowy wyszedł całkiem nieźle. Wrócę się teraz na początek i oprowadzę Was po całym odcinku tej zjeżdżalni. Zapewne wiele osób stworzyło zjeżdżalnie o wiele większe i dłuższe, a w trybie kreatywnym można to zrobić w pięć minut. Jednak ja czerpię przyjemność i satysfakcję z samego procesu twórczego, planowania, projektowania i kombinowania. Wracając do prowadzenia, tutaj mamy pierwszy odcinek zjeżdżalni, który rozpoczyna się tyrolką rozpiętą pomiędzy szczytem, na którym powstaje moja główna baza, a tamtą wieżą. Stworzona ona została po to, aby zachować odpowiedni, czyli jak najmniejszy spadek, a następnie, by siłą rozpędu zostać wyrzucony jak najdalej prosto pod rynnę. Odległość i wysokość musiała być na tyle duża, aby mieć czas na wyciągnięcie skorupy żółwia i podłożenie jej sobie pod nogi. Drzewo wycinałem z tamtego lasu i przysyłałem tutaj za pomocą tyrolek. Tą wieżę budowałem jeszcze metodą tradycyjną, czyli przy wykorzystaniu wind i schodów.
Tamtą kolejną zrobiłem już przy użyciu rynien. Jak widać, dzięki temu mogę budować smukłe i wysokie konstrukcje. Na budowę tej platformy poświęciłem wiele więcej czasu i materiałów. Ostatnie belki wprowadziłem tu przy użyciu tyrolki. Musiałem tylko wybudować niewielką konstrukcję, która mi te kłody tutaj wyłapywała. U stóp drugiej wieży musiałem wybudować fortyfikacje obronne, gdyż jest to miejsce, w którym zapuszczają się patrole kanibali. Ogrodzenie za palisady zrobiłem z nieproszonych gości, którzy próbowali zniszczyć moje dzieło. Idąc dalej, widzimy ciągnącą się zjeżdżalnię. Transport materiałów na jej budowę odbywał się na jej początku i końcu, gdzie właśnie zmierzam. Po drodze mijam mój system szybkiego przemieszczania się przy wykorzystaniu tyrolek.
Tutaj mamy kolejną platformę wieńczącą ten odcinek zjeżdżalni. Zaprojektowałem w tym miejscu wyskocznię. Tutaj widać pozostałości pachołków, które mi służyły do oznaczania miejsca, gdzie wylądowałem, zanim wybudowałem drugą część rynny. Testowałem, gdzie najczęściej ląduję, żeby w tym miejscu postawić tę zjeżdżalnię. Ponieważ koszt budowy jest dość wysoki, nie chciałem ryzykować, że po jej stworzeniu okaże się, iż jest ona krzywo względem wyskoczni. Ten odcinek pokazywany był już wcześniej. Jedyne co się zmieniło, to dodatkowe barierki z patyków i kamieni. Wspomniałem w wcześniejszym odcinku, że fizyka zjeżdżania w tej rynnie jest trochę skopana przez twórców. Ogólnie rzecz ujmując, zdarza się łatwo wyskoczyć z rynny, choć prawa natury temu przeczą. Stąd dodatkowe zabezpieczenie przed niekontrolowanym wypadaniem poza zjazd. Patyków tutaj poszło bardzo dużo. Praktycznie drugie tyle co na samą zjeżdżalnię. Dalej dochodzę do kolejnej platformy, którą lekko rozbudowałem, tylko pod dodatkową tyrolkę. Nieopodal wznosi się kolejna wieża, już znacznie szczuplejsza, dzięki której przedłużyłem trochę zjazd. Pierwotnie planowałem, aby wyskocznia kończyła się na tej większej platformie, jednak skopałem trochę projekt. Gdy testowałem skoki, to miałem bardzo duży rozrzut, jeśli chodzi o miejsce lądowania. Wystarczy spojrzeć na paliki, którymi oznaczyłem te miejsca. Jedne tu, kolejny tam, następny tam, tam. Wszystko przez to, że źle zaprojektowałem zakręt tamtego odcinka zjeżdżalni. Na końcu powinien być kawałek prostej, aby móc ustabilizować zjazd. Tymczasem u mnie kończyło się niewielkim zakrzywieniem, co powodowało, że za każdym razem wyrzucało mnie z rynny gdzie indziej. Dlatego też dobudowałem ten odcinek prostej. Dalej wzniosłem wieżę w sposób minimalistyczny, tylko po to, aby w momencie stawiania projektu zachować odpowiedni spadek i położenie zjeżdżalni. Na szczęście w tym miejscu budowa znacznie przyspieszyła, bo jak widać drzewa jest tu pod dostatkiem.
Tutaj mamy kolejne wzniesienie, ale wchodzić już tam nie będę. Odcinek ten kończy się w tym miejscu. Materiał do budowy był dostarczany tutaj. Pozostały odcinek zrobiłem już jednym ciągiem. Trochę ryzykownie, bo w okolicy jest sporo kanibali i mutantów, którzy mogliby mi to z łatwością zniszczyć. Powinienem to zrobić krótszymi odcinkami, ale przyznam się, że budowa tego obiektu bardzo się wydłużała i chciałem to jak najszybciej skończyć. Na wszelki wypadek poprowadziłem tą część na tej skarpie, żeby przeciwnicy mieli utrudniony dostęp. W tym miejscu jest najgorzej, bo ten przesmyk to autostrada mutantów i kanibali, więc w przyszłości będę musiał te słupy zabezpieczyć jakimś kamiennym murem. Im dalej, tym było łatwiej to budować, bo drzew i patyków jest tu sporo i konstrukcja ryny przebiega tu nisko. Na koniec zrobiłem taki spory łuk, gdyż musiałem wyminąć to wzniesienie, a chciałem się połączyć z tamtym obozem na wyspie, a nie kończyć tego gdzieś bez sensu w krzakach. W zasadzie to by było na tyle. W przyszłości planuję zrobić odcinek, w którym oprowadzam po pozostałych obozach stworzonych przeze mnie na tej wyspie. A jest ich kilka, jak ten, który widzimy. Jeśli materiał się Ci spodobał, drogi widzu, zostaw komentarz lub daj kciuka w górę. Jest to dla mnie bardzo motywujące. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Tymczasem kończę niniejszy odcinek. Do usłyszenia.